Tym razem chciałem wam pokazać filmik o instalowaniu tekstur paka do Call of Duty, w którym są zmiany, prawda, wyglądu broni. To są pliki, które mogą podmienić nam wygląd broni. Znaczy no, zamiast, prawda, kamuflażów. Chwila, na przykład coś takiego. Drugi plik to jest IWI X DSS i on służy do tego, aby sprawdzić, jak wygląda dany plik. Na przykład, moment. Tamten plik, zaraz zobaczymy. Otwieramy IWI i ten program, to przesuwamy. Ten plik przesuwamy na to i automatycznie pojawi nam się wygląd tamtego pliku. <clears throat> Na przykład takie coś. Taki, znaczy no, broń nie wyglądałaby tak dokładnie, bo to jest niemożliwe, żeby czaszka była taka, ale no będzie wyglądała, no, jakieś paski czarno-białe, prawda, części tej czaszki. Następny plik to są tekstury. Te pliki trzeba podmienić po prostu w plikach koda P od 0 do 7. To znaczy te dwa pliki są ze sobą powiązane. W sumie ten też. Ale dobra, to Pacscape. Pacscape to program, poprzez który możemy otworzyć pliki z Call of Duty. Tu jest folder main, prawda? Steam, Steam Apps, Common, Call of Duty, Main. Te pliki otwieramy po kolei, na przykład pierwszy. Otwieramy Images. Otwieramy ten plik. To był IW00, dlatego otwieramy IW00. Wszystko zaznaczamy. Przesuwamy. Wciskamy Yes to All. Nie będę tego robił, ponieważ nie chcę mieć tekstur. I gdy zaakceptujemy, wciskamy X i wyświetli nam się jeszcze jeden komunikat. Wciskamy tak, żeby to zatwierdzić. <clears throat> Dobra, link do tych plików jest tutaj. Znaczy podam go w opisie. Jeszcze raz, otwieramy to. Tutaj w Camosach miałem dać... Moment, gdzie ja to mam? Gdzie ja to mam? Gdzie ja to mam?
Miałem dać całą paczkę, ale jednak nie dałem, ponieważ to jest około 300 mega i nie chciało mi się tych wszystkich plików wysyłać. <clears throat> No i myślę, że to wszystko. Jeśli, znaczy, nie znam się na robieniu filmików. Mam nadzieję, że to wam jakoś pomoże. W razie pytań wysyłajcie prywatne wiadomości na YouTube'a lub dodajcie konto o nazwie karolomg, które napiszę, znaczy to jest konto Steam, prawda? Napiszę je w opisie. No i to wszystko. Dobranoc.